Hej, ja jestem Dominik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś będziemy testować nowości słodyczowe z kwietnia, ponieważ zbliża się już maj wielkimi krokami. W sumie jak wy to oglądacie, to już chyba jest maj. Więc kwiecień się zakończył i mamy dużo nowości słodyczowych i słuchajcie, oprócz słodyczy, które mam na stole, to jest tutaj ta obleśna <laughs> torba, która Kasi się podoba i w niej są lody, bo to jest słodyczowy, lodowy odcinek, bo jest bardzo dużo nowości lodowych, także będziemy je dzisiaj testować. Jeżeli takie odcinki z nowościami słodyczowymi wam się podobają, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał po więcej, bo co miesiąc pojawia się ta seria i słuchajcie, dzięki mnie nie musicie jeść niedobrych słodyczy, bo wiecie, co jest dobre, a co nie. Także ja testuję za was nowości, żebyście wy nie musieli. Dobra, zacznijmy sobie od czegoś pysznego, a przynajmniej pysznie wyglądającego. Mamy tutaj Milk Mouse Strawberry Truskawka. To wygląda jak kinderek, tylko z kawałkami truskawek, ale jest w formie pralinki. Więc słuchajcie, mamy w środku cukierki. Nie miałem w planie wysypywać wszystkich cukierków, ale wysypał się co do ostatniego. Tak się prezentuje opakowanie tego cukierka. No generalnie smacznie. W środku wygląda totalnie jak kinderek, ale jest w kształcie misia. Znaczy myszki, bo to mysz. Wow! Patrzcie, jakie urocze. Dlatego właśnie urwę mu łeb. Mmm. Smakuje dosłownie jak kinderek, tylko z kawałkami truskawki. Jest to moim zdaniem przepyszne. pięć na pięć. To może zrobimy tak na zmianę, więc teraz czas na lody. Otwieram torebkę i wyjmuję pierwszego loda. <gasps> Wow! Uwaga, prezentuję nowe lody Wedel. Nie jest to oczywiście reklama. Mamy tutaj, och, sorbet o smaku szpric w wedlowskiej czekoladzie mlecznej. Nie wiem, czy wiecie, ale szpric to taki rodzaj drina. Idealny na orzeźwienie w gorące dni. Więc ja nie wiem, czy mi tu nie odwali od alkoholu. <laughs> Chyba nie ma tutaj alkoholu. Kształt ma trochę jak taka gruszka, ale uwaga, gryzę. Mmm, o, mhm. Smakuje identycznie jak ta czekolada taka, która jest w kształcie pomarańczy i ona się rozpada na kawałki pomarańczy i jak wiemy, ja tej czekolady pomarańczowej nie lubię. W każdym razie sam sorbet jest ogólnie bardzo dobry, no tylko to nie są moje smaki, więc ja dam tutaj takie trzy i pół na pięć, ponieważ nie kupiłbym tego ponownie. No i nie będę na pewno potem pijany. Uuu! Jelly Juicy Bar Cereal. Słuchajcie, to wygląda, jakby to był baton w czekoladzie, który w środku ma płatki śniadaniowe i do tego ma juicy malinowe nadzienie. O my g. To jest galaretka. Jedyne co, to widzę, że jest to oblane w czarnej czekoladzie, co oznacza, że może być gorzka, ale mam nadzieję, że będzie pyszne i spróbujemy tego. Uwaga, nowość.
Ja też chcę.
Nie dam ci.
Daj mi.
Nie. O my g. Baton z galaretką? Wow. Dobra. Widać tą galaretkę w środku. Nie jest ona aż tak ładnego koloru jak na opakowaniu. Jest taki, taki zdrowy baton. Ja takie zdrowe batony mogę jeść. Dam ci, Kasia, spróbować. To jest odkrycie miesiąca i to będzie mój nowy, ulubiony baton. Piątka z plusem. Wow. Nie spodziewałem się, bo wyglądał niepozornie. A jest dobry.
I nie jest gorzka czekolada.
Nie jest gorzka czekolada, nie jest, masz rację, Katarzyno, nie. Jest dobra, jest smaczna, jest pyszne, malinowe, galaretka. <laughs> Pycha.
Koral wypuścił dwa nowe lody. I uwaga, jest to lód Bubble Gum. Różowo-niebieskie. Do jasnej cholerci. Kto tam pracuje w P R-ze, marketingu i wszystkim? Przecież ja jestem idealną osobą pod reklamę tego. Ja bym mógł być w kampanii tego. Bubble Gum, jak moja wata cukrowa, różowo-niebieskie, jak moja wata cukrowa. No błagam, przecież to jestem ja w lodach. Gdybym miał zrobić lody, to właśnie takie. Nie sądzisz, że to jest idealne, żeby tam dokleić moją twarz i po prostu Dominik Rupiński x Koral? Hello! No kurde! Ja bym to nawet za darmo zrobił. <laughs> Żarty. W każdym razie mamy tutaj lody o smaku waniliowym w różowej polewie o smaku gumy balonowej i mamy lody o smaku również waniliowym w niebieskiej polewie o smaku gumy balonowej. Czyli to się niczym nie różni. Smak jest ten sam, tylko różnią się kolory. Generalnie trochę nuda. No dobra, gdybym ja to zrobił z nimi, to zrobiłbym to ciekawiej. Wygląda tak. No kolor ma przepiękny, okej? Kolor ma ładny. Spróbujmy. Mm, okej. Sprawdźmy różowy, czy się czymś różni. Uuu, różowy ma mocny kolor. Hmm. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że oba lody smakują identycznie i jest to zwykły śmietankowy lód, który smakuje jak oblany w polewie z lodów ekipy, tylko bez cukierków strzelających, no bo to jest guma balonowa. I jakby całkiem fajnie, ale trochę nuda. cztery na pięć, dlatego że podoba mi się oprawa graficzna. Przejdźmy dalej i mamy znowu Wedel, tym razem ptasie mleczko. Jak wiemy, ptasie mleczko pojawia się chyba w każdym odcinku z testowania słodyczy z miesiąca, więc wypuszczają nowy smak co miesiąc, co jest całkiem fajne. Niestety w tym ptasim mleczku te smaki są dość mało wyczuwalne. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Nie oglądają moich odcinków i o tym nie wiedzą, a mogliby to poprawić. W każdym razie mamy o smaku słonego karmelu, a dokładnie o smaku shake'a. Słony karmel z Costa Cafe. Ja chyba piłem kiedyś w Koście ten słony karmel shake i nie był zły, więc sprawdźmy, czy będzie to smakowało właśnie jak ten shake z Costy. Jest to karmel, jest to delikatnie słone. Ej, całkiem niezłe. No, w sensie nie powala, ale jest to jedno z lepszych ptasich... Pta... Jest to jedno z lepszych ptasich mleczków, jakie jadłem. Brawo, ptasie mleczko, Wedel i Costa Cafe. cztery na pięć. Snickers. Ja myślałem, że to jest w ogóle baton. Okazało się, że są to lody. I są to lody o smaku peanut butter. Nie lubię masła orzechowego. Czemu mi to każesz jeść? Wygląda totalnie jak baton Snickers. Gryziemy. Mmm, lody o smaku masła orzechowego są spoko. I tu jeszcze jest karmel, ja to kupuję, ja to lubię, daję cztery i pół na pięć. Naprawdę jest dobre. Czas na żelki! Jak wiecie, ja kocham żelki, tym bardziej w kwaśnej posypce. I mamy tutaj żelki Haribo Frutissima, wegańskie. Mamy kwaśną limonkę, mamy kwaśną narania. Skąd to jest w ogóle? To nie jest ani po polsku, ani po niemiecku tym razem. Narania? Compartelo. Vive tu mundo Haribo. Espana. Espana wyprodukowana. Mamy tutaj naranię, manzanę, fresa i mora. Czyli chyba truskawka, malina, pomarańcza i coś zielonego. Spróbujmy. Spróbujmy tej truskawki. Mmm, fajna konsystencja, trochę taka galaretkowa. Podoba mi się smak, wszystko jest fajne, pięć na pięć, nie mam do czego się przyczepić.
I czas na kolejną rzecz, czyli lody Danon. Otrzymam do góry nogami. Danonki! Każdy z nas chyba jadł kiedyś Danonka. I nie wiem, czy wy byliście dziećmi w tym czasie, kiedy ja byłem dziećmi, dzieckiem. Co ja gadam w ogóle? W każdym razie, ja jak byłem dzieckiem, to był taki trend, że Danonki wkładało się do zamrażarki i się je mroziło na lody. I co najlepsze, Danonki chyba później wypuściły w ogóle Danonki z takimi patyczkami, które właśnie można wsadzić do zamrażarki. No i w końcu stwierdzili, że po tylu latach zrobią loda o smaku truskawki danonkowego. To będzie pewnie przepyszne. Wygląda bardzo prosto, wygląda zwyczajnie. Pachnie jak danonek. Jeżeli to będzie smakować jak identycznie jak danonek truskawkowy, tylko zamrożony, no to to jest po prostu dzieciństwo. Dzieciństwo. Trochę jest wodniste, ale dzieciństwo. Powiem tak, nie kupiłbym tego. Mam wrażenie, że jest bardziej rozwodnione niż sam danonek, jak się go mroziło. Więc dla mnie w ogóle w smaku takie trzy na pięć, ale no dzieciństwo. Nie no, trzy na pięć. Przejdźmy do kolejnego produktu Wedla. Czemu już jest trzeci produkt Wedla? Wedel, halo, uspokójcie się, za dużo produktów w miesiącu. W każdym razie jest to dziwne połączenie. Bardzo dziwne i ja się tego obawiam. Mamy mocną mleczną czekoladę o smaku bananowym z żelkami. No bo to minionek, znowu. Z tym minionkiem to oni zrobili chyba wszystkie produkty. Ale żelki w bananowej czekoladzie? Uuu, jaka cieniutka. Powiem tak, sama czekolada bananowa nie jest zła, ten żelek mi tam w ogóle nie pasuje. Na szczęście jest go mało. Żelek o smaku grejpfruta. Nie, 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 dwa na pięć. Mm-mm. Nie, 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 nie. Ale jak jesteśmy przy bananach, to sprawdźmy najnowsze lody od Ben and Jerry's. Oh my Bananofi Bye. Banoffee, przepraszam, Banoffee, nie Bananofi. Za dużo na. Mamy tutaj bananowe z czekoladą, karmelowe lody, cookies, topped with creamy whipped ice cream, caramel swirls, chocolate chunks. Tu jest wszystko. Tu jest wszystko. Wow! <laughs> Zaskoczyło mnie to. Dobra, patrz! Ja nie wiem, czemu się tak podjarałem, ale mnie to zaskoczyło. Była jak najbardziej realna reakcja. Patrzcie na to! Wyglądają przepięknie. Nie śmiej się, Kasia. Wyglądają ładnie. Spróbujmy, ale mi dałaś łychę wielką. Dobra, próbujemy tego. W sumie to nie wiem, co o tym myśleć. Bardzo mało czuć w tym banana, więc dla mnie to są po prostu lody śmietankowe i dodatki. No nie wiem, takie trzy na pięć. Mamy jeszcze tutaj donata. Jagodowy donat, który wygląda wow. Patrzcie na to, z tym moim tłem w studio. Prezentuje się zacnie. Sprawdźmy, jak smakuje. On jest fioletowy. O my, widzicie to? I ma nadzienie jeszcze. Wow. pięć na pięć, jeden z lepszych donatów, jaki jadłem. I to nadzienie pyszne. Fajne. I czas na ostatnie lody, bo już nie będziemy mieli więcej lodów dzisiaj. I są to Häagen-Dazs. Häagen-Dazs? Czyli takie trochę podobne do Ben and Jerry's, ale jednak nie. I jest tu smak lotusa. Jak wiecie, ciastka Lotus ja kocham, uwielbiam. Wygląda to tak dziwnie, normalnie, ale widzę, że są kawałki tych ciastek chyba, więc fajnie.
No ja nie wiem. Są dobre, są tam kawałki ciastek Lotus i fajnie, ale same lody nie są o smaku ciastek. Mam wrażenie, że to jest takie bardziej śmietankowa magia z kawałkami ciastek. Ale nie jest to złe. Ja i tak zjem. Więc dam cztery na pięć, bo zjem. No i czas na ostatnie produkty w dzisiejszym odcinku i są to batony Kizers. Mamy tutaj proteinowy peanut butter. Co oni wszyscy mają z tym masłem orzechowym? Czemu tyle ludzi lubi masło orzechowe, a ja nie? Mmm, jest tu karmel, o nie, o o, mm, o, o, jest karmel, ale o, o, nie. Tak jak mówiłem, ja nie lubię bardzo mocno orzechowych rzeczy, bo mnie mdli i to jest jak Snickers, którego też nie jem, bo mnie mdli i jest tu za dużo orzechów. Nie, sorry Kizo, nie, nie dla mnie, po prostu nie dla mnie. Sprawdźmy jeszcze ten, który ma bardzo ładne opakowanie, bo jest niebieskie, tylko problem jest jeden, jest kokosowy. Czemu wszystkie zdrowe rzeczy są albo masło orzechowe, albo kokos? Co z tym kokosem macie nie tak? Po prostu Kizers nie trafia w moje smaki. Zróbcie malinowy, tak jak ten juicy coś tam bar pyszny był. Dobra, próbujemy. To jest jak princessa, tylko z karmelową warstwą. Nie, mm-mm, trzy na pięć. Także to tyle w tym miesiącu i czekamy teraz, co przyniesie nam maj. Bye!